Potrzeba akceptacji. Witajcie kochani, ja nazywam się Asia Bobel i to ja prowadzę tę stronę Doktor Miłość. I przychodzę dzisiaj, żeby porozmawiać na temat potrzeby akceptacji, a właściwie to uzależnienie nas od potrzeby akceptacji. Zdajemy sobie sprawę na co dzień, czym są uzależnienia. Widzimy ludzi uzależnionych od palenia papierosów, od narkotyków lub od picia alkoholu. Czasami też coraz częściej mówi się o uzależnieniu od cyberprzestrzeni. Natomiast, kochani, nie uświadamiamy sobie tego, że my od dziecka właściwie jesteśmy poddani jednemu narkotykowi, jakim nazywa się potrzeba akceptacji. To już kiedy byliśmy dziećmi, nauczono nas, że kiedy ktoś bije brawo, to jest dobrze, a kiedy tego brawa nie ma, albo ktoś jest niezadowolony lub krytykuje nas, to znaczy, że coś jest niedobrze. Czyli tak naprawdę nauczyliśmy się działać podświadomie, powstały w nas pewne podświadome mechanizmy, które nauczyły nas zabiegać na tą, o tą dawkę jakby narkotyku, o tą dawkę akceptacji. A więc chcieliśmy się lepiej uczyć, chcieliśmy lepiej wyglądać, zresztą tak wykreowany jest świat. Żyjemy w świecie, w którym pokazuje się piękne modelki, które są, mają idealną figurę. Pokazuje nam się w serialach ludzi, którzy są świetnie sytuowani, zamożni, którzy odnoszą kariery. Chcemy żyć tak samo. Chcemy też posiąść tą tabletkę akceptacji społecznej. Chcemy też być akceptowani. Też chcemy posiąść znowu ten haj, że ktoś mówi brawo, brawo, ale super. Kiedy spotykamy jakąś osobę, to natychmiast właściwie oceniamy to na podstawie czego, czy ją lubimy, czy nie, na podstawie tego, jak ona nas odebrała. Jeżeli ktoś przychodzi i mówi ci, o jak pięknie wyglądasz, to już myślimy sobie, o jak fajnie, ktoś jest taki miły, prawda? Zaczynamy go automatycznie lubić. Jeżeli ktoś nas nie pochwali albo jest taki zdystansowany, automatycznie my też trzymamy więcej dystansu, bo nie dał nam naszej tabletki akceptacji. Tak naprawdę nasze uzależnienie od potrzeby akceptacji, myślę, że możemy śmiało powiedzieć, że odcina nas od możliwości kochania ludzi. Dlaczego? Dlatego, że wtedy nie spotykamy się jak człowiek z człowiekiem, nie spotykamy się jako dwie istoty, które chcą sobie coś powiedzieć, tylko jedno i najczęściej drugie po drugiej stronie oczekuje tej akceptacji, czyli oczekuje tej potrzeby akceptacji, potrzeby zauważenia, potrzeby jakiegoś takiego wynoszenia na rękach. Czyli tak naprawdę nie jesteśmy z sobą z potrzeby serca, żeby się poznać, tylko jesteśmy z sobą, żeby ta druga osoba mnie akceptowała. Czyli jesteśmy w stanie robić bardzo dużo, żeby ta druga osoba nas zaakceptowała. Dopasowujemy się, idziemy na kompromisy, a czasami wręcz całkiem rezygnujemy z siebie, żeby tylko ta druga osoba nas akceptowała. Czyli tak naprawdę nie jesteśmy w swojej prawdzie, nie jesteśmy w swojej szczerości i oddalamy się od siebie. I teraz jak właściwie zrezygnować i czy warto zrezygnować? No i po co zrezygnować z tej potrzeby tak naprawdę tego uzależnienia właśnie od potrzeby akceptacji? I tak naprawdę z czego to powstało? Potrzeba akceptacji powstaje ze wszystkiego, ze wszystkich systemów kar i nagród, bo zarówno kara, jak i nagroda jest tym samym systemem, tylko drugim biegunem. Tak naprawdę potrzeba akceptacji przez innych tak naprawdę jest również, tak naprawdę powstaje również tak jakby poprzez cały system, który powstaliśmy, czyli tak naprawdę z oceny społecznej, z porównywania. To też nam wmówiono, że to jest normalne. Mówiono nam, że porównywania oceny jest normalne, że to jest normalne. Już idąc do szkoły, byliśmy porównywani z innymi uczniami. Już będąc w szkole, byliśmy oceniani, czy jesteśmy na tyle, czy na tyle, czy jesteśmy od kogoś lepsi, czy gorsi. To jest cały system uzależnienia, który sprawił, że my dzisiaj nie potrafimy kochać siebie ani innych ludzi takimi, jakimi są. Tylko mamy ciągle oczekiwania i ciągle porównujemy siebie i innych ludzi do tego, jacy być powinni. To też dzieje się z tego samego. I teraz, kiedy my sobie nagle uświadomimy, jak szkodliwe jest dla nas właśnie takie uzależnienie od tej potrzeby akceptacji, zaczynamy rozumieć, że możemy stać się wolnymi ludźmi. Bo ty możesz być wolnym człowiekiem. Ty nie musisz już zabiegać o niczyją akceptację. Już nie musisz starać się, żeby w drabinie społecznej lub rodzinnej lub jakiejkolwiek innej tak naprawdę zasługiwać na cokolwiek, żeby się wykazywać, pokazywać, żeby w jakikolwiek sposób zasługiwać. Ty już nie musisz, bo kiedy ty sobie uświadomisz, że ty po prostu jesteś i taki, jaki jesteś, jesteś właściwy, to spadają wszystkie maski iluzji. Nagle uświadamiasz sobie, w jakim zakłamaniu żyliśmy. I teraz, kochani, jak to zrobić? Przede wszystkim, żeby sobie uświadomić to uzależnienie. To tak jak w pewien sposób, żeby zrezygnować z papierosów, z alkoholu czy z narkotyków, trzeba po prostu z tej substancji szkodliwej zrezygnować. Tak, kochani, dla nas taką rezygnacją właśnie z tej potrzeby akceptacji jest pewna izolacja od ludzi. I teraz w jaki sposób to zrobić? Ja mówię tutaj o przebywaniu w samotności, ale mówię tutaj o tym, żeby przebywać w takiej samotności, która jest twoją samotnością, którą ty wybierasz. Czyli kiedy ty jesteś w tej samotności, żebyś nie myślał lub nie myślała wtedy, muszę jeszcze ugotować, posprzątać, za chwilę będzie dziecko, co ja teraz robię i w siebie nie uderzać, nie uderzała, tylko żebyśmy potrafili tak naprawdę w tym momencie po prostu być tylko ze sobą i po prostu patrzeć tak naprawdę, co dzieje się w przestrzeni naszego umysłu, o czym myślimy, patrzeć, o co czujemy w sobie, tak naprawdę być ze sobą głęboko i tak naprawdę odczuwać siebie, bo wtedy możesz tak naprawdę zacząć rozumieć te schematy. W momencie, kiedy pojawia ci się takie poczucie, że ktoś cię odrzuca, albo kiedy pojawia się w tobie odczucie, że ktoś cię ocenia, albo pojawia się w tobie uczucie, że nie jesteś wystarczająco dobry dla kogoś, to wtedy zadaj sobie pytanie, powiedz myślom stop i zadaj sobie takie pytanie głęboko w sobie, co ja czuję teraz w ciele i podążaj za tym uczuciem w ciele. Podążaj za nim, stań się tym uczuciem, po prostu współodczuwaj to i zobacz tak naprawdę, jaką przestrzeń ci w tobie to pokaże. Po prostu pozwól sobie być tą przestrzenią tego uczucia. Jeżeli zadasz sobie w odpowiednim momencie, kiedy to uczucie już będzie takie nasycone w tobie, zadasz sobie pytanie, kiedy czułem lub czułam tak po raz pierwszy, dostaniesz najprawdopodobniej odpowiedź, kiedy w dzieciństwie po raz pierwszy uwierzyłeś, że to jest taki schemat postępowania.
I wtedy zaczniesz rozumieć to inaczej. My, kochani, tak naprawdę najczęściej ten korzeń sięga jeszcze do naszych rodziców. Kiedy tak naprawdę to przed rodzicami my chcieliśmy zasłużyć, to nie zawsze było tak, że rodzice kazali nam zasłużyć. Tylko my myśleliśmy, obserwując na nasz poziom świadomości wtedy jako dziecka, obserwowaliśmy swoje otoczenie i wydawało nam się, że muszę zasłużyć na to, żeby mama była uśmiechnięta, bo była smutna, miała depresję, więc chciałem przynosić lepsze oceny, żeby miała, mama była szczęśliwsza. Lub nauczyliśmy się, że kiedy przynosiliśmy piątkę, mama nie była zadowolona i mówiła, no a kiedy przyniesiesz szóstkę? Dopiero kiedy przynosiłeś szóstkę, było dobrze. Albo kiedy twoje rodzeństwo było lepiej oceniane od ciebie, nauczyłeś się, że w takim przypadku z tobą coś jest nie tak i że ty też musisz zasługiwać. Czyli zacząłeś pragnąć, żeby dostać też tą tabletkę zasługiwania, czyli chciałeś zasługiwać przed mamą, przed tatem. Najpierw na to, co chcemy zasługiwać, to jest miłość. I tu, kochani, jest cała iluzja. Czy na miłość można zasłużyć? I czy na miłość trzeba zasłużyć? Czy tak naprawdę na miłość ktokolwiek z nas może lub musi zasługiwać? Oczywiście, że nie. Czyli uświadomienie sobie tego, że na miłość nie trzeba zasługiwać, też daje nam, kochani, wolność, bo my wtedy pozwalamy sobie po prostu być. Pozwalamy sobie siebie przejawiać takimi, jakimi jesteśmy. I nie robimy tego po to, żeby zdobyć czyjeś uznanie, zdobyć czyjeś lajki, zdobyć czyjeś komentarze, tylko dlatego, żeby spełnić siebie. Bo wszystko, co my w życiu jesteśmy, wszystko, po co my tu jesteśmy, to jesteśmy, żeby doświadczyć siebie. I twoim zadaniem jako istoty miłości <laughs> jest doświadczyć siebie w pełni. Czyli tak jakby taki, jakim ty jesteś, a nie chcieć być takim, jakim jest ktoś inny. Ty nie musisz chcieć być taki, jak jest ktoś inny. Ty jesteś już właściwy. I tak naprawdę, kiedy my sobie to uświadomimy, kiedy my tak naprawdę wyjdziemy z tych wszystkich iluzji, świat zaczyna się zmieniać. A więc jeszcze raz, jak możemy to zrobić? Poszukuj ciszy, poszukuj samotności, ale w rozumieniu samotności, nie takiej, kiedy ja jestem sam, ale myślę, że brakuje mi teraz tej osoby, że jestem uzależniony w tej, w tej samotności od myślenia od innych osób, tylko kiedy jestem w samotności całkowicie skupiony na sobie. To jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa. Mów myślom stop, chodź w ciało i patrz, co się dzieje w twoim ciele, kiedy to odczuwasz. To jest punkt numer dwa. Punkt numer trzy. Kiedy uczysz się w szkole i uczysz się jako małe dziecko dodawania dwa plus dwa, to poznajesz, że jest to cztery i wtedy wydaje ci się to trudne, to tak naprawdę nie oczekuj od siebie, że ty od razu zrzucisz wszystkie iluzje w życiu, tylko podejdź do tego jako do procesu nauki. Ucz się siebie, ucz się odklejać od siebie te iluzje, bo ich nie potrzebujesz. Ty nie potrzebujesz wchodzić już w to uzależnienie od oceny, od, od, od akceptacji innych ludzi. To jest punkt kolejny. I kochani, chciałabym też zachęcać Was do tego, żeby wchodzić też w medytację, bo w medytacji ty, będąc w tej przestrzeni, ja jestem, rzeczywiście też doświadczasz tego, że wow, tam też nie musisz zasługiwać. Ho'oponopono, które w mojej przestrzeni też tak bardzo praktykujemy, również pomaga nam obserwować przestrzeń myśli, zatrzymywać się i również wchodzić w siebie. Świadome oddechy są cudowne, żeby kierować naszą uwagę do siebie, do środka.
Czyli wychodzić z tego paradygmatu starego myślenia i wchodzić w myślenie do środka. Czyli mamy, kochani, tak wiele narzędzi w dzisiejszych czasach, z których możemy korzystać, żeby rzeczywiście wychodzić już z tych iluzji. Zacznij rozmawiać ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Idź na spotkanie ze swoim malutkim ja, ze swoją malutką ja i mów jej, że ty już nie musisz zasługiwać i że nigdy nie musiałaś. I że to jest okej, że jesteś tak, jaki jesteś i że masz prawo być taki, jaki jesteś i że jesteś istotą doskonałą. I kochani, pamiętajmy o tym, że my jesteśmy istotami doskonałymi wszyscy i przez każdego z nas przejawia się boska istota. Bóg patrzy na świat moimi oczami. Bóg patrzy na świat też twoimi oczami. On się przejawia przeze mnie w taki sposób, przemawia przeze mnie tymi słowami do ciebie, ale przez ciebie Bóg też się przejawia do tego świata. My wszyscy jesteśmy zbiorową transformacją ludzkości. I dopiero kiedy my wyjdziemy z tego uzależnienia, przez które, kochani, które my trwaliśmy jako ludzkość tysiące lat, przecież my od tysięcy lat jesteśmy w systemie tak naprawdę uzależnieni od właśnie potrzeby akceptacji innych ludzi. My tak żyjemy, tak naprawdę. Zobaczcie, że tak naprawdę w tej potrzebie akceptacji innych ludzi zatraciliśmy siebie. Zatraciliśmy siebie prawdziwego, zatraciliśmy swoją wolność. I kiedy ty nagle zaczynasz rozumieć, że to, kim jesteś, w ogóle nie zależy od tego, czy ktoś przy tobie jest, w ogóle nie zależy od tego, jak cię ktoś ocenia, w ogóle nie zależy od tego, czy ktoś cię akceptuje, czy cię nie akceptuje, czy cię przyjmuje, czy cię nie przyjmuje. Kiedy zaczynasz rozumieć, że ty jesteś po prostu tak, jak jesteś właściwy zawsze, to pojawia się w tobie przestrzeń wolności, w której ty w końcu nabierasz odwagi wyrażać siebie takim, jakim jesteś. Bo właśnie po to tu jesteś. Wyrazić swoje talenty. Doświadczyć siebie poprzez siebie, doświadczyć Boga poprzez siebie samego. A więc zachęcam Was, kochani, do tego, żeby zrezygnować już z tej potrzeby akceptacji, bo po drugiej stronie tego, że my mamy potrzebę bycia zaakceptowanym przez kogoś, tak? Ale jednocześnie my też stawiamy ludziom warunki, zaakceptuję cię, jeśli. Z tego też zrezygnuj. Tego też już w życiu nie potrzebujesz. I przede wszystkim, kochani, zauważmy, że po drugiej stronie jest życie, którego nie umiemy zaakceptować. Nie umiemy zaakceptować, że ludzie odchodzą. Nie umiemy zaakceptować, że się wydarza, jak się wydarza. Nie umiemy zaakceptować swojej samotności. Nie umiemy zaakceptować swojej choroby. A tak naprawdę, kiedy my zaczynamy rozumieć, że wszystko jest tak, jakie jest, ja jestem tak, jaki jestem i wszystko przydarza się po to, żeby było jak najlepiej. Kiedy ja już przestaję zasłu- chcieć zasługiwać na tą akceptację, to tak naprawdę mogę w końcu zaakceptować życie też takim, jakim jest. Także pokłońmy się do tego, stańmy do tego, obserwujmy siebie, wchodź jak najwięcej w odczuwanie siebie i pozwól sobie, daj sobie naprawdę przestrzeń i prawo do tego, żeby wyjść ze starego paradygmatu myślenia i wejść w zupełnie nową przestrzeń myślenia, która uczyni cię wolnym człowiekiem, która uczyni cię szczęśliwym człowiekiem, wolnym od tego, czy ktoś przy tobie jest, czy nie. Bo zróbmy sobie teraz małe doświadczenie. Przywołaj teraz w myślach osobę, Niech to będzie osoba, od której zależy Twój nastrój. A więc przywołaj teraz osobę, od której zależy Twój nastrój. Dobry lub zły. Być może to będzie ktoś, kto Cię uszczęśliwia. Być może będzie to ktoś, kto powoduje, że czujesz się źle. Może szef. Wchodzisz do pracy, czujesz się źle, może to będzie mąż, wchodzisz do domu, czujesz się dobrze. Jak Cię akceptuje i powie Ci komplement, czujesz się dobrze. Kiedy Cię skrytykuje, czujesz się źle. Więc przywołajmy teraz takie osoby i postaw je teraz w rządku przed sobą i uświadom sobie teraz, że jesteś niewolnikiem tych osób. Że od tego, jak one postąpią względem ciebie, co ci powiedzą, w jaki sposób na ciebie zareagują, to tak naprawdę od tego zależy, czy będziesz mieć dobry czy zły nastrój. Jak długo jeszcze chcesz być, kochanie, niewolnikiem innych osób? Już czas, kochanie, powrócić do całkowitej wolności, bo ty jesteś wolnością. A więc zacznij tak naprawdę celebrować siebie, zacznij odkrywać, kim ty jesteś tak naprawdę. Zacznij dotykać siebie w sobie i zacznij szukać swojej boskiej istoty, która naprawdę czeka tylko, aż ją dotkniesz i zobaczysz i odkryjesz, jakim cudem ty jesteś, bo jesteś naprawdę cudem. Ale żeby to odkryć, musimy wyjść z uzależnienia, z uzależnienia do, akcept-, do bycia akceptowanym przez innych i również do uzależnienia, oczekiwania, że inni nam, inni nam dadzą to, że my się będziemy jakoś czuć. Bo ty masz już w sobie wszystko. I kiedy to odkryjesz, odkryjesz, że jesteś pełnią, odkryjesz, że jesteś miłością i zaczniesz żyć życie wolne w miłości i w pełnej akceptacji do życia, to wtedy twoje życie naprawdę bardzo się przemieni. Dziękuję, kochani. Jeżeli uważasz, że to nagranie było cenne, w jakikolwiek sposób Ci pomogło, to oczywiście skomentuj. Dziękuję Ci, kochanie. Oczywiście możesz też udostępnić, no i subskrybuj mój kanał, jeżeli uważasz, że jest cenny. Dziękuję, kochani, i tulę Was wszystkich z miłością.